This was never the way I planned, not my intention. I got so brave and in hand, lost my discretion. This not what I'm used to. Just wanna try you on. I'm carrying as for you. Caught my intention. I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. Cherry chapstick. Cherry chapstick. Cherry chapstick. Cherry chapstick.
Witam wszystkich na kolejnym filmie. Dzisiaj sobie balotujemy z tatą. Ostatnie pole do balotowania. Dzisiaj skończymy, balotujemy i oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Dzisiaj balotuję pole o powierzchni 6,5 hektara. Tata, możesz więcej coś powiedzieć na ten temat?
Słoma sprzężyta.
Słoma sprzężyta. Tutaj jest tak troszeczkę więcej niż tam, bo tutaj jest dołek, tam górka, także zróżnicowane. Ostatnie pole, jak już mówiłem, jest niedziela dzisiaj. Który jest dzisiaj?
16.
16. No i jutro będziemy zwozić baloty. To ze zwożenia też będziecie mieli film. I wczoraj to przegarniałem tą słomę, ale to nie nagrywałem wam tego, bo zapomniałem kamery wziąć z domu. Ale dzisiaj mówię, ostatnie pole, to trzeba balotowanie nagrać i właśnie wam pokazać, bo balotowanie siana było, teraz balotowanie słomy.
Powiedz, że dożynki są dzisiaj.
No dzisiaj są dożynki. Też tata mówi. Grilla będziesz robił?
Tak.
Tak? To dobrze. No, także dzisiaj tacie dam kamerę na głowę <laughs> i będzie nagrywał.
Sam będziesz nagrywał i jeździł.
Albo ja. Dobra, widzimy się później. Teraz od ile? 3 dni balociara dopiero dobrze chodzi, bo listwy musieliśmy wymienić, a nawet nie wiedzieliśmy o tym. I teraz jako tako ciągnie. Chociaż się jeszcze zapycha, ale zabiera słomy. Już nie ma takiej tragedii, jaka była wcześniej. Patrzcie, ile traktor był kupiony w 2015 roku, a patrzcie, ile ma już motogodzin. 28888. Także równa liczba. Dobra, wyjdę wam pokazać. Teraz. O. Balot wyrzucony. O, tutaj ten kawałek wymienialiśmy. Balocik jest z siatką. O, tutaj. Zaraz wam pokażę. Tutaj akurat mniej troszeczkę słomy, bo wyżej, ale pokażę wam na dołku, ile jest. Ona jest oczywiście ubita. Jest taka, o, taka za kolano. Jest taka za kolano, ale wczoraj jak przerzucałem, to ona była taka luźna, to taka do brzucha była. Ale to lepiej wtedy właśnie balociara wiąże, jak jest bardziej taka zbita. Ale balociki ładne zwija. Ciężkie nie są. Także jedna osoba spokojnie takiego balocika przewróci.
Teraz nauka, jak odtykać balociarę. Bierzemy gilzę z daleka, żeby nie wciągnęła i przepychamy. Najbezpieczniejszy sposób. A nie łapy i giry wkładać. Raczej ręce i nogi. O. To elegancko gilzą przepchnąć. My zawsze wozimy, o, tutaj gilzę. Jest bezpiecznie. Prędkość robocza 6,46 km na godzinę. Obroty na wałku 530, 567. Bieg 10 i balociara jest gotowa do owijania.
Zapchana.
Jest zapchana. O, i też się telefon dzwoni. Czyli jak tata odbierze i porozmawia, to włączy kamerę. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, teraz ja chwilę pobalotuję, bo tata poszedł rozmawiać tam z panem, bo przyszedł pogadać. Ale to tak chyba każdy zawsze ma, że jeżeli się przyjeżdża, to zawsze jakiś sąsiad przyjdzie pogadać. Także, że to jest norma u nas, nie wiem jak u kogoś, u was czy u innych ludzi, ale u nas zawsze ktoś przyjdzie pogadać na pole, zobaczyć. Także, ale to nawet dobrze. Teraz ja chwilę pobalotuję. Balociara już jest gotowa do owijania. Nie wiem, może wiecie, dlaczego ona się zapycha, czemu nie. W tamtym roku miała cały nowy robiony podbierak, także na pewno to nie jest podbierak. Wszystkie noże tam miała zmieniane. Listwy nowe uwijające balota są, gumowe zamówiliśmy. Ale to chyba, ale wina pasów nie jest chyba.
Chociaż oryginalne pasy mają 11 centymetrów grubości, nie, 11 milimetrów grubości, a nasze mają 9. Ale jak tata dzwonił o takie podróbki, bo to jest o wiele tańsze, bo oryginalny komplet pasów do balociory John Deere'a kosztują 15 tysięcy złotych. Także dużo, a oryginalne, raczej podróbki, to co tam tata dzwonił, to 6 tysięcy. Ale nasze są troszeczkę krótsze, ale to chyba nie jest wina pasów. Ale teraz jak zmieniliśmy to, to już jest o wiele lepiej. Prawie się w ogóle nie zapycha. Ale jak pierwszy ją kupiliśmy, to w ogóle. Tata nawet nie wiedział, co to znaczy zapchać balociarę. Po prostu w ogóle się nie zapychała, ciągła. A teraz już jest o wiele lepiej. Się już bardzo rzadko zapycha, ale zapchnie się nieraz. Także jak ktoś wie, miał kiedyś taki problem, może napisać komentarz. Jak macie taką balociarę. No. Najważniejsze jest, żeby nie zapchać. Sobie hydrauliką elegancko podnosimy. Podjeżdżamy do przodu i sobie jedziemy dalej. Najgorzej jak po wyrzuceniu balota nie chwyci, to się najczęściej zapycha właśnie wtedy. A tak to jako tako ciągnie. Sobie teraz ten paseczek. No, z takiego jednego rządka jest 3, 2 baloty jakoś tak. 2, 3 baloty. Moment, źle wjechałem. Ajaj. No i się zapchała. A nie, jednak poszło.
Właśnie bokiem też się zapycha, jak się wjeżdża w luz. Ale trudno. Musimy sobie radzić. Jutro albo pojutrze też ten Wiktor będzie, chyba przyjdzie. Muszę do niego właśnie napisać, żeby przyszedł i pomógł mi nagrywać. No. Znaczy, no, zwożenie słomy. Dobra. Widzimy się później. Także już kończymy. Został nam ostatni luz. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!